Ja dzwonię z ogłoszenia, chciałabym zostać fotomodelką, nie wiem czy...
Jest to praca w agencji towarzyskiej, czy pani by to odpowiadało?
Chciałabym pozować dla Playboya, aby dostać jakiekolwiek wynagrodzenie i móc zapłacić za szkołę.
Ten biust, przykro mi bardzo, ja nie jestem erotomanem, muszę go zobaczyć ze względów zawodowych. Słuchaj, no, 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 nieźle.
Dziewczyny z naszej firmy są różnymi osobami.
To jest ucieczka od rzeczywistości, od tej szarej, wrednej rzeczywistości strasznej.
Ona chyba będzie Miss, Miss Hollywood. Ja ją sponsoruję do Stanów Zjednoczonych i będzie występować w Hollywood.
Najważniejsze chlanie, leżą wszystkie hańki i te...
Nie, no, do której?
Popatrz, Popatrz.
Dojść do kariery to jest bardzo dobra rzecz, ale własnymi siłami i, i własnym rozumem, a nie tyłkiem.
Dziewczyny, które walczą lub tańczą, jest to towar taki sam jak piwo, jak papierosy, jak alkohol.
Kamera to mnie w ogóle nie peszy, bo ja kocham kamerę. W ogóle obojętnie, czy ja wstaję, czy ja idę na dyskotekę, zawsze wyglądam tak samo. W końcu każdy zna Joan Collins z Dynastii i wie, że Joan Collins zawsze budziła się w obcasach z wymalowanymi ustami i z długimi rzęsami podwiniętymi pod sam sufit. Nie, naprawdę, ja zawsze wyglądam tak samo. Chyba dobrze, ale nie wiem, gdzieś mam lusterko. Zawsze mam zresztą lusterko koło ręki, bo bez lusterka nie potrafię żyć. No myślę, że nie jest tak źle. Zawsze może być lepiej, ale źle nie jest.
Joanna, która dotychczas jak grób milczała na temat swojej twórczości literackiej, twierdząc, że mówienie o książce przynosi pecha, jednak się złamała. Specjalnie dla nas odsłania rąbek tajemnicy. Zaprosiła nas w miejsce, w którym twórcza wena nie daje jej spokoju. Dziś poszukuje formy na napisanie dzieła.
Słuchaj, myślę, że powinnaś wtedy yy, wczuć się w rolę jakiegoś zwierzęcia, tak No, to, to wydaje mi się, że to bardziej po prostu przekonasz, przekonasz bardziej po prostu potencjalnego, potencjalnego czytelnika.
Ja się bardzo wyczuwam. krową, rybą, rakiem, Lepiej, wiesz?
No jasne.
To będzie inaczej, to będzie coś innego. To będzie coś innego. Chcę na przykład jakieś tam y, dawać y, takie wątki, właśnie ten krzyk duszy, wiesz, który mam i, i na przykład y, jakieś... Y, jakieś takie powiedzonka, moje powiedzonka, czasami nie moje powiedzonka, ale bardzo, bardzo fajne powiedzonka. Yy, na przykład coś, coś takiego, wiesz, między tym. Ten więcej czcił, kto więcej zjadł. Istot dużych i małych. Oto dewiza jest rekina, hieny i kanibala. Wiesz, między po prostu pisaniem książki takie te dorzucać, wiesz?
Dobrze.
Żeby to było ciekawe.
Takie te to znaczy?
Takie, takie po prostu, jakby ci to powiedzieć, yy, Nie wiem, jak to określić, bo to jest y, krzyk duszy.
Takie myśli tych osób.
O, myśli. Myśl znikąd, rozumiesz? Piszę, piszę, piszę sobie i nagle znowu jakaś myśl napada mnie, napada mnie, coś sobie wyobrażam, to co w hicie widziałam na przykład, czy to co gdzieś na przykład w sklepie widziałam.
Jęzory, mózgi,
Dokładnie. I nagle, wiesz, myśl znikąd, myśli znikąd i muszę to napisać.
muszki.
Welko moje śliczna, moje, moja. Siadaj koło mamuni.
Chodź do tatusia, chodź do tatusia może.
Moje natchnienie kochane.
Dobra, to nie.
Kat morderca rzeźnik to człowieka prawdziwe imię. Za tysiącami masek kryje się prawdziwa twarz człowieka. Twarz smutna i nabrzmiała, pełna bólu grymasu. Co czuje ktoś, kto nazywa siebie człowiekiem, a powoli, bez mrugnięcia, potrafi powoli przeżuwać kawałki ciała innego, innej istoty. I popija te zwłoki szampanem. Moja Zuzia nie będzie jadła krówek, nie będzie jadła żabek.
Zuziu, Zuziu, a...
Je marchewki, jest duża, grubiutka, śliczna, tłuściutka i najmądrzejsza na świecie.
Zuziu, Zuziu. Dobrze. Zuziu, jakie jest mięso?
Brawo, gratulacje!
Jakie jest mięso?
Chodzimy do zoo, czy mamusia pokazuje ci zwierzątka, wiesz? Ty się cieszysz, jak widzisz króliczki, a inni jedzą króliczki, wiesz, na talerzykach mają. Ty możesz, kochanie, ty jak pójdziesz do zoo, różnisz się tym, koteczku, że ty nie myślisz o tych zwierzątkach jako o potrawce, tylko myślisz, że są puchate, piękne i można je pociągnąć za ucho.
Po twórczej dyskusji w domowych pieleszach Mirek wraca w świat show biznesu. Dziś przybył do dyskoteki Max w Tucholi, gdzie na specjalny występ zaprosił stripteaserkę Maję. Maja od zawsze pragnie zostać fotomodelką. Striptease, jak wiele tancerek, traktuje jako przepustkę do kariery. Póki nie urealni marzeń o dziewczynie z okładki kolorowego magazynu, tańczy w dyskotekach z nadzieją, że którejś nocy wyłowi ją jakieś fachowe oko. Lecz tym razem naszą uwagę przyciągnął właściciel dyskoteki Olek Ziółkowski. Wyjątkowy jak na te czasy człowiek, jakby całkiem z innej bajki. Znany w regionie fan lokalnego folkloru, właściciel Wiejskiego Domu Kultury. Olek ma świadomość tego, że atrakcją w miejskiej dyskotece przyciągnie klienta. Jednak dzisiejsza atrakcja wyraźnie mu się nie spodobała.
Powiem, ja zdecydowanie nie chciałbym, żeby na przykład którąś mia, któraś miała szczękę połamaną albo nos.
A czyli
Uważam, że, że, że poszła za ostro trochę.
dzisiejsza impreza, e, a co było za ostro, że się za bardzo porozbierały, że było za bardzo...
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
No ale tak jest charakter imprezy, u nas mniej więcej w ten sposób przygotowany jest taki scenariusz, a nie inny.
No wiadomo, zawsze wcześniej też można ustalić, że było inaczej, aczkolwiek no tutaj może nie, nie do końca e, jakby dogadaliśmy się w tej kwestii, aczkolwiek nie było źle, wydaje mi się, ludziom się podobało i wiesz, impreza się robi dla ludzi, a nie dla nas.
Myślę, że, że po prostu następne imprezy powinniśmy przedtem sobie, nie, po prostu usiąść sobie i, i, i ustalić, do którego momentu i jak to wszystko powinno przebiegać, bo te dziewczyny, które tutaj przyjeżdżają i rozbierają się, przyczyniają się do tego, że część z tych pieniędzy możemy zainwestować też w Dom Kultury.
Lżejsze jednak. Wcześniej, dokładnie. Dobrze.
A Dom Kultury to szeroko idąca działalność. Żona jest nauczycielką. Wiejski, prywatny Dom Kultury prowadzimy od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Dla części tych dzieci, które uczestniczą w tym naszym teatrze, jest to ważny element w ich życiu. Znaleźli jakiś sens. Gdzieś tam w sercu mają ten, ten teatr dziecięcy i chętnie na pewno e, chcieliby spróbować czegoś dalej, rozwijać się.
Monika, diabełek z dyskoteki, którą Mirek Naturalny niedawno zachęcał do pracy striptiserki, po awanturze z dziadkiem nie zrezygnowała z myślenia o karierze. Teraz pragnie zostać modelką.
W gazecie wyczytałam, znalazłam. Nabór na modelki. Zgłosimy się.
Ja i modelka Monika, daj spokój.
Przełomowym momentem w moim myśleniu jako modelka lub fotomodelka tak naprawdę była dyskoteka. Poznałam tam pana, który zajmuje się stripteaserkami, modelkami, fotomodelkami. Z tłumu dziewczyn, gdzie było naprawdę bardzo dużo dziewczyn, zauważył właśnie mnie. I wtedy właśnie tak powiedziałam, Boże, a może jednak naprawdę pójdę, zdjęcia zaniosę, w końcu nic mi nie brakuje. Jestem ładna, piękna, po prostu zgrabna i mam ładną buźkę, jestem wysoka, a fotomodelka i modelka powinny mieć takie walory. A przede wszystkim za pracę modelka i fotomodelka idą pieniądze, a dla mnie się liczą, ponieważ nie mogę całe życie na garnuszku mamy siedzieć.
Tymczasem na ulicach Łodzi Czarek niestrudzenie wyławia nowe twarze do swego teatru tańca i mody.
Ale proszę nas nie kręcić.
Nie, nie, nie. My... Ja czasami tak powiem, zaczepiam dziewczynę na ulicy, ale w takim szczytnym celu. Ja prowadzę agencję modelek. Nie masz chyba szesnaście lat.
szesnaście
Ma szesnaście i też kurs modelek ukończyła.
Ile masz? szesnaście. To, że mówisz, jesteś po szkole modelek, czyli dobrze trafiłem, bo nie będę musiał już się kształcić.
No dyplom mam, no mam.
Nie będę musiał kształcić.
To prawda.
W jakich sesjach fotograficznych brałaś udział kiedyś?
Brałam chyba w jednej, tak?
Masz na imię?
Justyna.
Ile masz wzrostu?
Metr sześćdziesiąt dziewięć.
Rośniesz, ale rośniesz jeszcze.
No mam nadzieję, mówię
A ważysz, a ważysz?
czterdzieści siedem i pół, wczoraj się ważyłam.
I pół?
Tak.
To dzisiaj będzie chyba czterdzieści siedem te pół jest ważniejsze niż, niż te czterdzieści siedem.
Tak.
Ja bym chciał ewentualnie zabrać córkę jako osobę towarzyszącą, żeby się przepatrzyła, jak to wszystko wygląda.
No fajnie.
Z boku. Jedziemy takim mikrobusem dwadzieścia, dwudziestoosobowym. Cała ekipa dziewcząt.
Tak, a chciałam zapytać, czy to jest y, związane z finansem? Z finansem?
Jakim
No, znaczy finansowo jakoś, czy ja bym musiała za to zapłacić? Za tą wycieczkę teraz, co pan na przykład mówi?
Nie, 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 absolutnie, absolutnie. Ten wyjazd y, funduję ja.
Bo teraz są różne podchody, także wie pan, ja
Trzeba być bardzo ostrożnym, trzeba być bardzo ostrożnym, to jest prawda.
Właśnie, nie ufam po prostu już.
Te, Te banki twarzy to też jest wielkie oszustwo, bo oni, oni biorą
tak, ja wiem.
Tak, oczywiście, w internecie jest Milion.
pieniądze, dają do internetu. i nic więcej.
Dlatego się pytam, czy to jest związane z jakimiś kosztami, bo...
Nie, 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 absolutnie. Ja mówię pani, to tam gdzie mają pieniądze, to, to oni z tego żyją.
Mhm.
To wiadomo, To trzeba, tak, to trzeba tego, że tak powiem, unikać bardzo.
Naciągacze.
A co trzeba zrobić, żeby do takiego konkursu się dostać? Bo ja zawsze kiedyś chciałam iść i właśnie nie wiedziałam, co trzeba zrobić, żeby się dostać tam.
Trzeba się zgłosić do takiego człowieka jak ja, do organizatora konkursów.
no właśnie, <laughs> Nie wiem, te firmy takie...
Czytać ogłoszenia.
Po prostu.
Czytać ogłoszenia. Ja się ogłaszam, że organizuję konkurs taki czy taki, konkurs piękności, wybory Miss. I się dzwoni, jest casting. No ja jak będziesz chciała ze mną współpracować, bo ja prowadzę firmę dwadzieścia lat, dwudziesty rok się zaczyna.
O, to dużo.
Więc, więc zrobimy tam jakieś parę też sesji zdjęciowych. Ja bym cię zapisał na wybory Miss nastolatek. Rok czasu minie niecały, bo to organizuję na początku wiosny. Trochę jeszcze się rozwiniesz, podrośniesz.
No mogłabym trochę.
No, no. A co byś chciała w swojej figurze zmienić?
Co chciała zmienić?
Nie mów na głos.
Nie, no podoba mi się wszystko.
Ja wiem co.
Może Większe mogłyby być, naprawdę.
Piersi większe. Tak? Dokładnie? Zgadłem, trafiłem.
Mogłyby być.
<laughs> Ale słuchaj, Justyna, Justyna się nie martw, bo one ci jeszcze... To są takie zalążki. To są zalążki, one będą większe, naprawdę będą.
Jasne, że mówię, że, że dopiero masz szesnaście lat.
No, bo muszą być większe.
no,
To jest, to jest, no, no, w ogóle jeszcze kiedyś przyjdzie do mnie, czy przy, mój przy mamie, przyjdzie mężczyzna, a podobno jak się ma później mężczyzna, to te piersi bardzo szybko zaczynają rosnąć.
Ojej.
To nie zrozumie źle.
Nie, dobrze.
Adę, choreograf z ostatniego pokazu bielizny modelek Czarka, Czarek też kiedyś wyłowił. Jednak po ostatnich doświadczeniach Ada woli już bez świateł Jupiterów pozostać instruktorką fitness.
Pierwszy raz w wyborach Miss brałam udział w dziewięćdziesiątym siódmym roku i właśnie na tych wyborach Miss Ziemi Łódzkiej zostałam zaczepiona przez pana Czarka Mończyka. Nie wiedziałam jeszcze dokładnie wtedy, kim on tak naprawdę jest. Zaproponował mi od razu udział w wyborach Miss Mokrego Podkoszulka. Powiedziałam, żeby mi nie składał takich propozycji, żeby się odpieprzył, generalnie rzecz biorąc. Przeczytałam również ogłoszenie w gazecie na temat właśnie modelki, fotomodelki. Poszłam, okazało się, że właśnie to jest u Czarka. Proponował mi Różnego rodzaju na przykład nagie zdjęcia albo właśnie wybory Miss Mokrego Podkoszulka. Nigdy nie padła jakaś tam, że tak powiem, moim zdaniem bardziej moralna propozycja z jego strony, typu właśnie zwykłe wybory na przykład.
Jeszcze dwa. Woo! Od początku. Heja.
Szkoda mi tych dziewczyn, bo ja czasami widzę, która dziewczyna ma jakiś talent artystyczny, która dobrze wygląda i ona mi znika, po prostu zostawia mnie na przysłowiowym lodzie. Wiele dziewczyn, które ze mną współpracowało w latach ubiegłych, gdzieś tam funkcjonuje, wybiło się. Pojechały gdzieś na jakieś zdjęcie do Paryża, jakieś pokazy mody, ktoś je zauważył. One, jest to naprawdę dosyć duże grono dziewcząt, że w tym, w tej branży polepszyły sobie swój, swoje życie, swój status materialny poprzez, jak powiem, kolejne szczeble kariery.
W bibliotece Czarka, zaopatrzonej w fachową literaturę, znana nam już dobrze jego asystentka Ilona urządziła pokój ćwiczeń. W wolnych chwilach doskonali język włoski.
Nie mam żadnych nałogów, może poza rozbieraniem <laughs> oczywiście. Nie palę papierosów, nie piję alkoholu, żadnego alkoholu. Racjonalnie się odżywiam. Też ćwiczę, gimnastykuję się. Staram się robić wszystko, żeby jednak móc pracować jako tancerka, fotomodelka. Uodporniłam się na różnego rodzaju uwagi, krytyczne uwagi, bo z reguły takie były, ale nie spowodowało to tego, że przestałam mm, robić to, co sprawiało mi przyjemność, a raczej zmobilizowało do, do dalszej, do dalszego odkrywania siebie, do szukania kontaktów w tej branży, a przecież nagość jest taka naturalna. Przecież pierwszy człowiek też poruszał się po ziemi bez odzienia. Czy, czy, czy balet też jest jakąś taką apoteozą ludzkiego ciała.
Daria, koleżanka Ilony z klubów nocnych w Italii i tancerka z teatru Czarka, już nie przepada za tym fachem. Po powrocie z Włoch wywiązuje się jeszcze z dawnych zobowiązań, ale marzy o pracy w wyuczonym zawodzie.
Chciałam być mechanikiem samochodowym. Moja mama odradzała mi to. Kiedy powiedziałam wszystkim swoim kolegom o tym, co chcę robić, oni tak się patrzyli na mnie z niedowierzaniem i no prawie wszyscy stwierdzili, że jeśli by im się popsuł samochód i mieliby iść do warsztatu, to na pewno nie przyszliby do mnie. Dlatego też zdecydowałam się na budowlankę. <laughs> Kontynuacja po zawodzie mojego taty, bo jest murarzem, kafelkarzem, tynkarzem, gipsiarzem.
Daria konsekwentnie usiłuje realizować zamierzenia odnośnie nowego pomysłu na życie. Liczy, że wesprze ją w tym Rejonowy Urząd Pracy.
Chciałam się zapytać, czy mogłabym uzyskać jakąkolwiek pracę, czy na terenie budowy, nawet jako murarz. Czy...
A czy pani ma jeszcze jakieś dodatkowe kwalifikacje na zasadzie na przykład e, kursu obsługi komputera, kasa fiskalna?
Nie, chciałam się zapisać na, na kurs tutaj w Urzędzie Pracy, ale y, pani powiedziała, że jeszcze nie wiadomo, jakie kursy w ogóle będą i kiedy będą.
Mhm, mhm. Wynika to z tego, że my na początku roku jeszcze nie mamy środków z Funduszu Pracy na organizowanie szkoleń. Jeszcze będziemy uruchamiać, ale to będzie w marcu dopiero, szkolenia finansowane z środków Unii Europejskiej. I w tym momencie być może bezrobotni będą mogli sami wskazać kierunek szkolenia, które chcieliby ukończyć.
A czy mogłaby pani co, coś znaleźć dla osoby z wykształceniem średnim?
Czy pani się literaturą interesuje? Mamy ofertę dla osoby z średnim wykształceniem jako sprzedawca w księgarni.
To nie jest moja mocna strona.
To nie jest pani mocna strona. A czy pani mogłaby mi odpowiedzieć na pytanie, jakie ma pani plany zawodowe, jeżeli pani miałaby możliwość wyboru pracy?
Ja bym chciała albo, że tak powiem już ogólnie, siedzieć przy biurku, właśnie nie akwizycja, żeby to była praca stała, może być na, na, za naprawdę małe pieniądze, ale żeby to była praca stała.
Mhm. Mhm.
Ja mam dziecko i, i, i chciałabym po prostu ten głupi papierek.
Ja rozumiem. Wróćmy do tej księgarni, a może by pani spróbowała? Ponieważ podkreślam, ten zawód, te kwalifikacje, które pani ma na dzisiaj, nie sądzę, żeby udało pani znaleźć się pracę w zawodzie.
Tym razem modelki Dany zarabiają na kinderbalu w dyskotece w Kwidzynie.
Oj, damy wam czadu.
Przyjechałyśmy tutaj. Jak same widzicie, same dzieci. Kwiczymy, piszczy, kwiczą, piszczą, nie wiem, skaczą. Nie wiem, czy wyście zauważyły i na to wam zwracam uwagę. Tam są dzieci, no, ułomne. I tymi się trzeba zająć. I my mamy tutaj, słuchajcie, trzy stroje. Jest Śnieżka, jest diabeł, yy, no, no, dalma, dalmatyńczyk, dalmatyńczykowato, króliczek. I Baba Yeti, tego młotka nie mam, tam by się niegrzecznie dzieci waliła w głowę. <laughs> Chęcią, sadystki podłe, przyszłe matki sadystki. <laughs> To już dostaję nogawek. No. Słuchajcie, no i, bar, i bardzo was proszę, żebyście w szczególności z tymi małymi, fajnymi, tam jest takie małe bobo też, śliczne, tam nie wiem, może ma trzy cztery miesiące. Przebieramy się, dziewczęta, przebieramy się dalej.
Dobrze.
I teraz co mam tu włożyć?
Gdzie niżej chyba.
Gdzie niżej, gdzie niżej, jak w jednym miejscu. Dobra, i teraz pokaż. Ale dziecko tak lepiej, bo ci nie spadnie, no pewno. No.
Jeszcze ten, czarowała.
I wszyscy razem tańczą, powoli! Nogi chodzą same, same nogi chodzą. Jeszcze szybciej, szybciej, mocniej. Dobrze, tu jest dobrze. Super! Tu prawie hiszpański taniec. Kto był w Hiszpanii, to wie, jak się tam tańczy, nie? Tam trzeba mieć. O, wózek inwalidzki prowadzi! Pozdrawiamy ciebie! Tak.
Modlę się o to, żeby było lepiej, ale nie tylko nam tutaj w ogóle, żeby było lepiej na świecie, żeby tej przemocy nie było, tego wszystkiego. Ten się z tego wyśmiewa, ten czuje już się niżej, upokorzony, bo nie ma tego czy tego. Naprawdę, się po prostu modlę o to, żeby było lepiej. Chociaż troszeczkę lepiej, bo teraz jest kaplica, ten świat jest taki wredny, ohydny. Sama złość, przemoc. Tylko to, nic więcej.
Podczas gdy do Sylwii i Dagmary uśmiecha się szczęście, bo za pracę na Kinderbalu zarobią po pięćdziesiąt złotych, ich mamy, Benia i Jadzia, oddają się marzeniom.
Ona umiała kupić. Po co ma...
Jak ma gospodarstwo.
Ale moim marzeniem to jest tak, wziąć kasę w torbę, wjechać do Żana, fakt, że to jest kołchoz, bo tam też tak jak do lumpeksu byś weszła, takie skrzynie lumpów przebieranych, ale wiesz, że ja lubię w takich szmatach grzebać i so, bo ty nie umiesz, znaleźć nic nie umiesz.
Ja nie. Ja nie. Ja do lumpeksów nie chodzę, bo ja nie, nie znalazłem nic.
No. A to trzeba sobie na tą stronę przewalić, później z powrotem.
Stanę w drzwiach i patrzę.
I moim marzeniem jest isto tak kupić telewizor nowy, wieżę. Przede wszystkim pralkę, wiesz. O Boże, i przyjechać tak tu samochodem, wjechać. Zaraz powiedzieliby, że Wardowa bank okradła. <laughs> A twoim marzeniem nie jest wejść do Biedronki i kosz napełnić pełen?
No, mi brakuje i soli, i cukru. Właściwie to prawie wszystkiego.
Wszystko.
Barwne światła dyskoteki to dla Eweliny tylko złudne oderwanie się od rzeczywistości. Jej prawda kryje się w smutku mamy Ireny. Wprawdzie dostała wymarzoną pracę, jednak jej radość mąci myśl, że wkrótce z Ameryki znów przyjedzie jej przyjaciel, Józek, ten, który obiecał Ewelinie karierę w Hollywood. Irena wyznała nam, że nie lubi tych jego powrotów z Ameryki.
Z Józkiem jestem z biedy, z tego względu, że nie mam swojego konta żadnego. I ze względu na Ewelinę muszę jej zapewnić jakiś dach nad głową. On jest alkoholikiem i są nieraz problemy. I wiem, że Ewelina to przeżywa, jak jest pijany. Robi awantury, wymawia wtedy różne rzeczy, co on dla nas nie zrobił. Że dał nam mieszkanie, że nas utrzymuje. I ja się obawiam właśnie tego, że pewnego razu przyjedzie na przykład z tej zagranicy i powie, że ma już nas dosyć, że mamy się stąd wyprowadzić, bo to jest wszystko jego. A mnie to strasznie boli.
Boli cię dla siebie samej, czy też z powodu Eweliny, że ona to musi znosić wszystko, widzieć?
To bardziej z, z winy Eweliny, że to wszystko widzi.